Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Wrocławski Klub Koszykówki był skazywany na porażkę. Ostatnio w lidze spisywał się bardzo słabo. Do tego ekipie Tomasza Niedbalskiego przyszło się mierzyć z jednym z faworytów do awansu do pierwszej ligi. Początek meczu jednak dla gospodarzy po trójkach Igora Wadowskiego i kolejnej z faulem Jakuba Nizioła W K K uzyskał przewagę. Goście jednak odpowiedzieli świetnymi akcjami Rafała Niesobskiego po dziesięciu minutach. Wynik siedemnaście czternaście. Druga kwarta miała podobny przebieg. Młodzi koszykarze W K K nie ulegli presji i utrzymali koncentrację. Na słowa uznania zasłużył szczególnie rezerwowy Tomasz Józefiak. Do przerwy wrocławianie prowadzili różnicą dwóch oczek. Po zmianie stron to W K K nadal dyktował warunki gry. Po trzech czwartych spotkania miał pięć punktów przewagi. Górnik w czwartej kwarcie okazał się jednak lepszy. Przy dużym wsparciu swoich kibiców zdobywał punkty z różnych pozycji, do tego świetnie bronił. Gospodarze także nie zawodzili i oglądaliśmy bardzo dobry mecz. W ostatnich sekundach wrocławianie prowadzili jeszcze pięćdziesiąt siedem do pięćdziesięciu czterech. Wtedy jednak kapitalny rzut oddał Rafał Glapiński. Trafił za trzy i doprowadził do dogrywki. Nie był to jednak jeszcze koniec emocji w tym meczu. Pierwsza dogrywka ponownie nie przyniosła rozstrzygnięcia. Oba zespoły grały bardzo nerwowo. W ciągu pięciu minut zdobyły łącznie cztery punkty i potrzebna była druga dogrywka. W niej lepiej spisał się zespół Tomasza Niedbalskiego. To on grał z premedytacją, wymuszając rzuty wolne i zamieniając je na kolejne punkty. W tym elemencie błyszczał szczególnie Igor Wadowski, który trafił wszystkie osiem wolnych w spotkaniu. Bardzo dobre zawody w barwach gospodarzy rozegrał Jakub Nizioł. Poza osiemnastoma punktami dołożył jeszcze piętnaście zbiórek.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.